Tak wyglądał Rudy jeszcze w styczniu, w dniu interwencji. Był skrajnie zagłodzony i zaniedbany. Tak naprawdę cudem udało się go uratować przed najgorszym. Po kilku miesiącach w pełni doszedł do siebie i właśnie możecie zobaczyć szykowanie go przed spacerem adopcyjnym. Potencjalny psi brat Rudego jest nieco zaborczy, więc umówiliśmy się na spacer zapoznawczy w neutralnym miejscu. Milo i Rudy może nie od razu się w sobie zakochali. Były warknięcia, były sygnały ostrzegawcze, ale Rudy to rozumiał i ustępował. Chłopak też pięknie odnalazł się w kawiarni w zupełnie nowej dla niego sytuacji. Zrobił furorę wśród innych klientów i pracowników. Jak widać, nie ma co się od razu poddawać w takich sytuacjach, bo już po godzinie niewymuszonego kontaktu Rudy chodził razem z Milo na spacerze obok siebie. Emocje opadły i chłopaki złapali wspólny język. W związku z tym zapadła decyzja i Rudy pojechał razem z Milo i Natalią do domu. Patrząc na niego w samochodzie, chłopak nie wygląda, jakby miał za nami tęsknić. A to już zdjęcia z domu. Bardzo dziękujemy nowym właścicielom za adopcję i wspaniałe chwile, które dajecie Rudemu.